Słuchajcie, to jest coś nieprawdopodobnego. Tusk przegrał, nie udało mu się doprowadzić do tego, żeby rosyjskie rezerwy zostały bezpośrednio przekazane na to, żeby finansować dalszą pomoc dla Ukrainy. No to jakie sobie znaleźli tłumaczenie? Że to sąd rosyjski musi o tym zdecydować. Zobaczcie sami.
Bo to są środki z Narodowego Banku Rosyjskiego, że odpowiedzialnym sądem do podejmowania jakichkolwiek decyzji w tej kwestii jest sąd w Rosji.
Hmm.
I kto
No to,
Ale mamy do czynienia z sytuacją
panu, i kto panu, i kto
no to, a, czyli,
nadzwyczajną, nie?
panu, i, po, i kto panu w tym momencie...
czyli jak sąd w Rosji, czyli jak sąd w Rosji wyda wyrok, to my musimy go respektować, tak? I musimy uważać, tak, to praworządny sąd.
No więc ma pan zupełnie inną procedurę.
Czyli wy polskich sądów nie respektujecie, a sąd
Więc doskonale, nie,
Ale ja
rosyjski byście
doskonale,
wracam do mojego, przepraszam
respektowali. Moje
nie, ja nie.
bardzo.
gratulacje. Też nie mogłem w to uwierzyć. Oni chcą respektować wyroki sądu rosyjskiego. Kwestionują wyroki Polskiego Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, sądów. Jak Żurek przegra, to chce sędziów wyłączać. Ale sąd rosyjski to jest dla nich autorytet. Podajcie to dalej, niech jak najwięcej ludzi o tym usłyszy. Napiszcie też, co o tym sądzicie, że uznają rosyjskie sądy, a polskich nie uznają.